Wierny przyjaciel potężną obroną, kto go znalazł, skarb znalazł. Miłujmy się wzajemnie, ponieważ miłość jest z Boga.
Ten, który sieje, i ten, który podlewa, stanowią jedno. Każdy według własnego trudu otrzyma należną zapłatę.
Ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Pójdźcie za mną.
Gdzie są dwaj albo trzej zebrani w imię moje, tam jestem pośród nich.
Wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Jak liczne są dzieła Twoje, Panie, Ty wszystko mądrze uczyniłeś. Jak li-
Czyż nie wiecie, że gdy zawodnicy biegną na stadionie, wszyscy wprawdzie biegną, lecz jeden tylko otrzymuje nagrodę? Przeto tak biegnijcie, abyście ją otrzymali.